Nie lubię tego nalewać, ale muszę mieć co najmniej zawsze pół litra zapasowego paliwa. Już kilka razy mi się zdarzyło, dwa, że musiałem pchać motocykl do domu. A tak, jak przerywa, to znaczy, że czas wracać. Paliwo jest. Mogę się ubierać. W trialu ściszę troszeczkę. W trialu lubię najbardziej to, że człowiek niewiele rzeczy zakłada na siebie. Skarpety, spodnie, koszulkę jakąś, kask. Do tego rękawiczki można jechać. Ubieram się. Wyłączyć. Trzyma. Jeszcze trochę miękki. Ale z pewnością wyschnie. Portfel jeszcze. A propos portfela. Nie wiem, czy wy, <clears throat> ale chyba w tym roku po raz ostatni będzie można rejestrować motocykle. Inaczej, dowiedzcie się, albo na pewno wielu z was wie, o co chodzi. Niezarejestrowany motocykl, a na przykład zakupiony w zeszłym roku, nie będzie można go zarejestrować w latach następnych, a jeśli będzie można, to będzie to o wiele, o wiele trudniejsze. Tak ponoć mówią przepisy, ja zamierzam zarejestrować, ale jeszcze zawsze biorę z portfela prawo jazdy, którego nie mam, i przynajmniej dowód. A propos, teraz mi się coś przypomniało, zaraz wam coś pokażę. Dolar. Jeśli was to tutaj interesuje, to wytrzymacie do końca. Opowiem wam, bo przypomniał mi się teraz ten dolar. Jak również ostatnio w radiu słyszałem rozmowę z tym człowiekiem, który opowiadał o swoich przygodach przemytniczych. Ja też kiedyś przemycałem różne towary. To zaraz wsiadam na motocykl i wam o tym opowiem, jeśli to was interesuje. A takiego dolara zawsze mam. No nie jest to mój talizman, ale na szczęście. Wiecie tak a propos dolarów, jak rozpoznaje się, czy one są prawdziwe, czy nie? To na pewno wielu z was wie. Ale pierwsza taka rzecz, musiałbym postawić kamerę. Może to co niektórych z was zainteresuje. Pierwsza taka rzecz, to trzeba sprawdzić. Dolar prawdopodobnie to jest papier połączony z bawełną i on się tak trochę naciąga. Przynajmniej te starsze dolary. Jak również, w związku z tym, że to chyba bawełna, to o to chodzi, nie wiem, potrafią tutaj być takie kolorowe nitki, czerwone, takie niesymetrycznie, tak dziwnie porozrzucane. Oraz tu jest akurat Washington. Każdy prezydent jest w takim surducie i on jest tutaj, o tu. Słyszycie? Taki lekko, lekko chropowaty. No, to takie krótkie szkolenie. Jak się sprawdza dolary. Ale ubieram się dalej i jedziemy. Jedziemy.
W małym palcu cały świat.
Czarną noc wielkich miast znam na pamięć.
Gdzie by tu znaleźć ścieżkę, żeby się tak nie ubrudzić. No, w każdym bądź razie, bo chyba o tym zacząłem, moja przygoda z przemytem. Dzisiaj to tak należałoby nazwać, a wtedy wolno tutaj przejadę, żeby nie pobrudzić sobie pleców. A wtedy to po prostu <clears throat> muszę krzyczeć. A wtedy to po prostu, no, tak zarabialiśmy na życie w latach 80. Bardzo dużo ludzi wyjeżdżało za granicę, ale nie po to, żeby pozostać, tylko po to, żeby pojechać i wrócić. W związku z tym, że <clears throat> paszporty, zdaje się, były dwa rodzaje, bo to już było tak dawno temu. Dla co niektórych z was, a może dla większości to już prehistoria. Paszporty po pierwsze nie trzymało się w domu, nie miało się w domu na stałe, tylko na komendzie policji, milicji wtedy. Tu wolno. No i pyk. Na komendzie milicji każdorazowo po powrocie należało paszport zdać, tam się miało określony termin. Jak również później jak się chciało wyjechać, to można było iść po paszport. Oczywiście wnioskując do jakiego kraju i tak dalej, i tak dalej chce się jechać. Obłożone to było naprawdę skomplikowanymi przepisami i za każdym razem człowiek się martwił, czy wydany mu zostanie paszport. No ale mając już to wszystko, można było jechać. Moje pierwsze przygody i pierwsze wyjazdy zarobkowe to Związek Radziecki wtedy, ponieważ ten kierunek dla mnie, on był akurat najłatwiejszy. Moja mama pochodzi z Litwy, obecnej Litwy, kiedyś to była Polska, bo pochodzi z Wilna. Tam spróbowaliśmy odnaleźć jakąś dalszą rodzinę. Dostaliśmy zaproszenie, no i pojechaliśmy. Obarczone to było bardzo dużym stresem. Ja akurat swoje pierwsze wyjazdy w tamtym kierunku odbywałem, no wszystkie właściwie, pociągiem. Spróbujemy tu? No spróbujmy. Dało radę. Odbywałem pociągiem, a jak wiecie, Tory po tamtej wschodniej granicy, to też się wiąże z jakąś anegdotą, są szersze o kilka centymetrów od naszych, rozstaw torów, rozstaw osi. No i na granicy cały pociąg, który wjeżdżał do wtedy Związku Radzieckiego, stał przez 4 godziny. Podnoszono go na, nie wiem, na jakiś metr do góry. Całe, wszystkie wagony jednocześnie. I wymieniano całe podwozie, a w międzyczasie przez te wszystkie godziny celnicy, wopiści, radzieccy żołnierze, rosyjscy żołnierze, radzieccy żołnierze, no tak, radzieccy żołnierze, o jaka to była, jacy oni byli nieuprzejmi. A, nikt nie był uprzejmy. Dokonywanej kontroli. Zawsze człowiek miał coś za uszami. Niewiele można było przewieźć, no ale coś tam się udawało. Coś tam się udawało przewieźć, żeby później to sprzedać, a z powrotem z tamtego kierunku to no różne takie sprzęty dzisiaj elektromechaniczne się wiozują, jakieś takie bzdurne wiertarki, wentylatory. No i oczywiście złoto. Ja też przywoziłem złoto. Ostatnim razem, Jezu, jak ja się bałem, pierścionek zaręczynowy dla mojej żony, który miałem właśnie ukryty w wentylatorze, a obrączki, że niby wiecie, że ja taki komunista, a obrączki w takim małym popiersiu Lenina. Dobra, jadę dalej. Tak a propos tego, że nas wszyscy gonią w lesie. Zrobimy małe doświadczenie. Ja będę jechał wolno, na małym gazie. Pozdrowię tego pana i myślę, że się odwzajemni. Zobaczymy. Dzień dobry. Tutaj zaraz ładniej. No ale zmieniało się kierunki. Następnym kierunkiem były w moim przypadku Węgry. Tak, parę już tam złoty człowiek miał odłożone, oprócz tego, że normalna była praca. I znowu ta sama procedura. Na milicję, sorry, nie na policję. Zdać, później odebrać. Znowu książeczka walutowa. No i jedziemy. Pojechaliśmy we dwójkę pociągiem na dworzec Keleti w Budapeszcie, wioząc z sobą, no chyba nawet te wiertarki z Rosji, ze Związku Radzieckiego, jakiś kryształ, coś jeszcze, jakieś tam pierdoły. Wszystko, co udało nam się sprzedać, pamiętam.
Wszystko to udało nam się sprzedać. No wiecie, jak to jest. W tym kraju brakowało tego, ale w tym kraju było to. W tamtym kraju brakowało tego, ale u nas na przykład były kryształy, których nie było na Węgrzech. Z kolei na Węgrzech oni blisko graniczyli z Austrią, do dzisiaj graniczą. Można było kupić tak zwane sweterki Shetland. <laughs> Oprócz tego dezodoranty Bak, nie wiem, czy są jeszcze w sprzedaży, pisze się Bac, jak również, ale to był szał, zegarki elektroniczne, podświetlane, stoper, kurczę, data, szał, pał. No a z powrotem do domu i znów sprzedać po znajomych lub były też takie komisy z tego typu, jak to się nazywa, rzeczami lub na czarny, tutaj stanę, na czarny rynek. Poziom 600 to czarny rynek. Dobrze, jedziemy dalej. Następnego kraju to jeszcze na Węgrzech wam powiem taką historię. Oczywiście, bo wszędzie była za granicami tak zwana, znaczy tak zwana, no bariera językowa. W Rosji, w Związku Radzieckim po rosyjsku, w Czechach po czesku, a to w miarę łatwo. No ale na Węgrzech, no weź, że się dogadaj. Jasne, na migi, na palcach, tego typu rzeczy, ale nie zapomnę jak dziś. Kolega, z którym jechałem i później nie żyje, Tomek, pozdrawiam cię, bardzo wcześnie zmarł. Fajny chłopak był z niego, bardzo wcześnie zmarł. No i Tomek, mój kolega, z którym razem byliśmy, chodził do technikum, w którym uczono język angielski. Ja mówię, Tomek, weź, że się dogadaj. Pytaliśmy o jakąś drogę. Już nie pamiętam dokładnie o co. Dobra, Tomek podbija do takiego, wiecie, czapeczka, młodego chłopaka, czapeczka na głowie, taka portówka, plecak. Młody facet, no wydaje się, że po angielsku będzie umiał. I Tomek go pyta, do you speak English? On mówi, yes, of course, a Tomek, no bo kurczę, ja tak trochę słabo właściwie. <laughs> No i takie to były czasy. Ale człowiek się nie przejmował tym wszystkim. Jasne, że dziś z perspektywy czasu patrząc na to wszystko, to się wydaje takie płytkie, proste, śmieszne. Natomiast wtedy ryzykowaliśmy wszyscy, którzy jeździli całym swoim majątkiem. Całym. I to było bardzo złe.
No, trial jest super. Tyle razy was namawiam, ja wiem. Nie jest łatwo kupić w ogóle motocykl. Nie stać mnie było na nic, a może tak. Wiem, co to bieda. Chleb ze smalcem z magą jadłem. Suchy chleb jadłem, na patelni odgrzewałem cukier i z tego robiłem lizaki, także... Ale w każdym razie namawiam was na takiego triala. Naprawdę to daje tyle frajdy. Ubolewam, że nikt nie jeździ u nas na trialu. Byłoby raźniej, no ale jest jak jest. Nie można mieć wszystkiego. Może czas najwyższy już przejechać się do innego kraju. Już zjadę tam na dół i opowiem wam moją przygodę przemytnika. Ale pięknie. Muszę się napić. To wasze zdrowie. Przepraszam. Dobra, jedziemy do Austrii z kolegą, też z Tomkiem, mały Fiat. Nie pamiętam już, co wieźliśmy, no ale na pewno swój zegarek, rakietę, który dostałem na komunie. Żałuję, że go dzisiaj sprzedałem. Nie zapomnę, przekraczaliśmy granicę w takiej małej miejscowości Hewlin po czeskiej stronie, a po austriackiej Latchaja. Nie wiem, jak się to poprawnie wymawia. A tam przed granicą masę, no masę, kilkadziesiąt, kilkaset, kilkadziesiąt samochodów w rowie. Tu Trabant, tu Wartburg, tu stary Trabant, tu Wartburg i tak naprzemiennie. Ludzie z DDR-u jechali przez Czechy, wchodzili na piechotę, prosząc o azyl. A my z Tomkiem przekraczamy granicę. Okej, no wcześniej trzeba było przelać paliwo z kanistrów, bo wiadomo, paliwo drogie, to też obarczone jakimś ryzykiem, stres, w nocy, latarki, o Jezu. Żeby nikt nas z Czechów nie zobaczył, z czechosłowackich żołnierzy. Przekraczamy granicę i tam zaraz za przejściem Był salon samochodowy Fiata. Nie wiem, jak długo stałem przy nim, wpatrzony w tą szybę. Pół godziny? To było po prostu coś nieprawdopodobnego. Samochody w sklepie. Tipo i Mirafiori. Mirafiori marzenie. Jezu, jakie marzenie to było. No ale może coś pojeżdżę, bo tak niby to miał być <laughs> vlog czy motovlog, a ja stoję. No może pojeżdżę i dokończę wam tą historię, dobra? No.
I no longer be myself. Will I ever see the sun? But I no longer hold the gun. I have nowhere down to hide. Let me enter to your world. Baby, open me your arms. I am always on the run. I am always on the run. Cry, baby, cry. Call me when the moonlight shines. Forgive me everything I've done. Forgive me everything I've done.
Pyk. No, w każdym bądź razie wjechaliśmy już do Austrii. Udało się. Przepuszczono nas po skrupulatnej kontroli. Po co jedziecie, gdzie jedziecie. Oczywiście wszyscy ludzie jeżdżący albo jechali w odwiedziny do znajomych, albo po prostu, no, byli turystami. Ale tak naprawdę, gdzie my tam mieliśmy czas na zwiedzanie? Pojechaliśmy do Austrii, na Mexico Platz. Udało się wszystko sprzedać. Wszystko to, co mieliśmy. Za całą resztę. Opa! Za pieniądze kupiłem ja magnetowid, wspólnik magnetowid, to był cały nasz kapitał. Nie pamiętam, ile on kosztował. No i znów powrót do domu, już myślenie, podliczanie wszystkiego i myślenie o tym, kiedy znów można by jechać. Tak. Każdorazowo po takich wyjazdach robiłem sobie taki Taki remanent, można by powiedzieć bilans. Ile mam pieniędzy, ile wydałem, na co wydałem. I człowiek się niezwykle cieszył, ja się bardzo cieszyłem, a uwierzcie mi, 30 dolarów, to na kopalni z 4 sabotami się tyle zarabiało. Miesięcznie. Także te 35, 100 dolarów to był, no nie wiem, jak to dzisiaj przyrównać. No straszne pieniądze w moim wyobrażeniu. Straszny kapitał. Tak to było. No ale wróciliśmy do kraju i kolejny wypad. Tym razem już mając trochę więcej pieniędzy, kupiliśmy więcej towaru, ale wszystko to było obarczone większym ryzykiem. Znowu mały Fiat z przyczepką. W przyczepce... Byłaby wywrotka. W przyczepce dwa rowery, jedzenie na te 2 dni, 40 litrów paliwa w kanistrach. Wcześniej na granicy oczywiście uzupełnione. Towar podobny, ale tym razem poszliśmy za daleko. Każdy woził z sobą, my też, bo wtedy tyle można było. Jeden wagon, czyli 10 paczek papierosów. Papierosy były w Polsce bardzo tanie, tam bardzo drogie, także przebitka była super. I od razu można było je sprzedać. Z tym nie było problemów. Marlboro, ale nie, my chcieliśmy więcej. Jeden wagon to za mało. Wobec tego za zarobione pieniądze do Peweksu, po Malborasy. Chyba w sztywnym opakowaniu na pamięć pamiętam. Setki tak zwane. I nie wiem, Tomek miał 5 wagonów, ja miałem 5 wagonów ponad to, co było można. No ale należało je jakoś ukryć. Banalnie, rozkręciliśmy tylne światła w maluchu. Tam one weszły. No i co? Jedziemy. Wiecie, dużo w życiu czasami zależy od przypadku. Od przypadku po prostu, no. Ale każdy przypadek to jakiś wybór. Zdecydowaliśmy, a przecież tak było nam dobrze, że nie jedziemy na La, bo to takie małe przejście, będą nas skrupulatnie kontrolować. Tylko pojedziemy na Drasenhofen, czyli Mikulov po czeskiej stronie. No tak zdecydowaliśmy. Dobra, jedziemy. A w głowie wiecie, liczniki już zaczęły pracować. Ile to pieniędzy przywieziemy z powrotem.
No, planować trzeba, ale... No właśnie. Dobra, wjeżdżamy na granicę. Nawet pas pamiętam. Środkowy pas, a były trzy. Celnik z lewej strony. Podchodzi do nas, paszporty dajemy, wszystko ok. Wysiądź z samochodu, proszę. I podchodzi inny taki celnik austriacki. Kuźwa, ile to emocji we mnie wzbudza nawet dziś. Łzami się kręci wokół. I celnik austriacki rozpakowuje. Wtedy po raz pierwszy takie urządzenie widziałem, wkrętarkę elektryczną na baterię. Rozpakowuje z tego kartonu i wrn, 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 wrn. Good machine. Podchodzi do nas i zaczyna rozkręcać ten nasz samochód. Nasz, czyli nie nasz. Bo Tomek nie był właścicielem, mój kolega, tylko jego ojciec, który był w Stanach dalej pracując gdzieś tam na azbestach. No i rozkręcił nam te lampy z tyłu. Zaczął krzyczeć: Banditem, Polaken! Ja pierdzielę. No to już wyobraźnia zaczęła działać. No, także przemycałem. Byłem przemytnikiem. Przemycałem papierosy. Ten jeden raz i ostatni. Później już nie chciałem. Skończyło się nieciekawie. Zabrano nam, my oczywiście twardych, to bierzcie sobie papierosy, puszczajcie nas dalej. A oni nie, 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 papierosy zabieramy, ale zapłaćcie nam cło za to wszystko. No dzisiaj to i człowiek jest mądrzejszy. Ale wtedy, mając tych naście lat, gówniarzem był człowiek, internetu nie było. Wiedzę człowiek czerpał, no co, tylko od znajomych, jak tam na tej granicy, jak na tej, jak na tamtej. W każdym bądź razie zabrano nam wszystko, tylko dlatego, żeby pokryć cło za te papierosy. Może więcej tych sztang było, może nie 4, może po 6, czyli łącznie 12. Udawaliśmy twardzimi, że nie mamy pieniędzy. Nie wzięli nas nawet do osobistej rewizji, chociaż kiedyś byłem na osobistej. Okropne przeżycie, okropne doświadczenie. No, zabrano nam wszystko, kazano nam zapłacić. Wtedy jeszcze miałem chyba 38 dolarów. Powiedziano nam, że jak nie zapłacą, konfiskują samochód. No i wróciliśmy z Tomkiem. Bez towaru, bez pieniędzy, bez niczego. Cały mój kapitał, cały mój majątek Naprawdę, uwierzcie mi, to trudno porównać do dzisiejszych czasów. No. To tak jakbym dzisiaj stracił, nie wiem, 1 000 000 złotych? No chyba tak. 100 tysięcy to jest mało, porównując te kwoty. No i tak się skończyła nasza przygoda. Wtedy namiętnie słuchałem Fleetwood Mac i do dzisiaj, jeśli tylko słyszę ten zespół, to od razu mi się przypomina ten wyjazd i później następny, bo następne jeszcze też były do Austrii. I na parkingu przed Olomoucem jedliśmy z Tomkiem te zimne kurczaki, które sobie wzięliśmy na podróż udka. Było tak ciepło, pamiętam wtedy. Nie wiedziałem, co zrobić, nie wiedziałem, czy wracać. Nie smakowały te kurczaki. Taka to historia. Jeśli chcecie więcej tego typu opowieści, dykteryjek z mojego życia, to podzielę się nimi, a może ktoś z Was wyciągnie jakieś wnioski i naukę na przyszłość. Hej, hej. To wszystko. Trzymajcie się. Hej! Hej, hej! Sam nie byłem święty.
Uwierz mi, tańczę na krawędzi.